Pierwszy śnieg tej jesieni zaskoczył niektóre rośliny na południu Polski, a mamy już końcówkę listopada, zwłaszcza róże, które jeszcze cały czas były gotowe do kwitnienia i mają w tym momencie sporo pąków. No niestety zupełnie już się nie rozwiną, ale mimo wszystko wyglądają jeszcze fantastycznie w połączeniu ze śniegiem. Miskant Morning Light wygląda zupełnie jakby nietknięty przez przymrozek, który pojawił się ostatniej nocy, a było na termometrach około minus 2 stopni. Magnolia zimozielona, Grandiflora, odmiana Alta. Pąki zupełnie nietknięte przez mróz. Jest jeszcze lawenda i ogromna rzesza kwiatów, które cały czas pokazują nam swoje niebieskie, błękitne oblicze. A z tyłu widzimy trawę pampasową. Na szczęście kwiaty tej mahonii, mahonii pośredniej Winter Sun, jeszcze się nie rozwinęły. To akurat jest duży plus, ponieważ zazwyczaj gdyby się ta mahonia rozwinęła, a wystąpił duży mróz, to niestety kwiaty potrafią przymarznąć. I na sam koniec pozostała jeszcze Leicesteria piękna, Purple Rain. W zasadzie ona w tym momencie ma większość owoców niż kwiatów, choć gdzieniegdzie jeszcze pojedyncze kwiatki się pokazują, ale tutaj akurat widzicie owoce.
I zupełnie nie wygląda na zmordowaną przez ten przymrozek. Podejrzewam, że te liście dopiero spadną przy temperaturze w granicach minus 10 stopni.